Kluczyki.
Hejeczka, to ja na dzisiejszym odcinku jest ze mną gość Zuza. Przywitaj się.
Hejka.
I, i po pierwsze będziemy zadawali jakieś różne pytanka, nie? Yy, dobra, nieważne. Jakieś pytanka, nie? Na przykład ile ona ma lat i takie tam.
No.
Ja też na niektóre odpowiem, bo w pierwszym odcinku wam nie mówiłem, dlatego ile masz lat?
Osiem.
Ja dziewięć. Jakie są twoje ulubione kolory? Dwa lub jeden?
Ym, jasny, fioletowy i biały.
Moje to jasny róż i też biały. Okej. Moje powiedzonko. Teraz akurat twoje ulubione powiedzonko. Chyba no. No.
No.
Tak, właśnie no. No ale nie może kto to jest. Moje to akurat okej. Więc jak masz na imię w realu?
Zuzia.
Fajnie. Do jakiej klasy chodzisz?
Drugiej.
Ja do trzeciej. Ja mam na imię naprawdę. Może w kolejnym odcinku powiem. Albo w sumie to teraz mogę. Julka. Oki. Moje naprawdę powiedzonko ulubione. B- właśnie będziemy się teraz przeprowadzali do Zuzki i nie mogę się tego doczekać. Już mamy przygotowane wszystko spakowane. I widzimy się, jak już będziemy przed domem Zuzki. Oki, mam walizkę <clears throat> i będziemy teraz was oprowadzali po domku.
Mój pokój.
Tutaj mamy balkon, taki fajny, nie chcę na razie otwierać.
Ja prowadzę, bo to mój dom.
Dobra, tutaj mamy łazienkę.
Tu mamy ym, łazienkę.
Tutaj
Schody na dół, to prowadzi do garażu, ale
kuchnia, salon razem, schody na dół z basenem, samochód nasz
no. Ym, teraz na górę.
na górę.
Ja prowadzę. Tu jest
Łóżko dwupiętrowe fajne. Dla dzieci chyba pokój, co?
no, łóżko dwupiętrowe. Nie, sypialnia. Półeczka jest.
To chyba dla dzieci pokój, tak?
Ym, nie. Komputer.
Nie?
Nie, to dla mnie pokój. Na górze jeszcze.
A nie ten?
Ten to jest dla mnie pokój.
A nie ten?
Ym.
Patrz, chodź do mnie. A nie ten czasem?
Mm. Ten.
Ładne, co?
Tu jest łazieneczka, no. Łazieneczka moja.
No, twoja łazienka. Czyli to twój pokój, tak?
No.
To ja wezmę ten koło twoje, tego, ten pokój sobie wezmę.
Łóżeczko. No. I balkonik, którego nie da się otworzyć.
Ja umiem.
No. To jak ty?
Poczekaj.
Połóż gdzieś walizki, żebyś tak nie chodziła teraz.
Dobra, poczekaj, nie chcę coś tak kliknęłam. O, tutaj mamy.
Tak.
Otwarte. Ładnie tu. Ogólnie jest bardzo. I w kolejnym odcinku ogólnie będziemy musieli się rozpakować i tak dalej, dlatego pa pa!
Bye, bye!